Witajcie w kolejnym odcinku poświęconym Mega Raidom. Dzisiaj będzie Venusaur Duo z Hiszpanem, czyli z patronem, którego dobrze znacie, już nieraz jakieś takie rzeczy robiliśmy, coś mi się wydaje. Oczywiście wykorzystujemy trik na puste lobby, wykorzystujemy również boost od przyjaźni, czwarte serce, i wykorzystujemy boost, jaki daje nam Mega Pokémon, czyli moim Mega Pokémonem w tym rajdzie jest Mega Charizard Y z Blast Burnem. Hiszpan używa tego samego Mega. Reszta y, to jest, są dwa Reshiramy ogniste, dwa Moltresy ogniste, na koniec Chandelure. No i pewnie będzie Rejoin, coś mi się wydaje, i wtedy to już się weźmie te ogniste Pokémony, które będą w Recommended. Oczywiście już tutaj wracam na puste lobby, żeby nie zamulić pałki. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Pogodę mamy Cloudly, więc Venusaur jest zboostowany. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Oczywiście inne mega Pokémony na rajdach też są w planach u mnie jako duo i tego też się możecie spodziewać na najbliższych odcinkach. <clears throat> Zaraz zaczniemy. W ogóle fajnie się ułożyło, bo Hiszpan ma taką pozę, że zobacz, Aga, że jakby wiesz, że on się odwraca w jedną stronę, a w drugą stronę, nie?
Mhm.
W ogóle teraz to już wygląda niesamowicie w tym lobby, że są i jest boost od przyjaźni, jest ta mega ewolucja. No to wygląda tak, jakbyśmy dostawali Super Saiyana, że tak powiem. Zresztą bardzo to nawet podobnie wygląda. Okej. Zaraz zrobimy sobie trik na puste lobby. Cyk. Rejoin. I klikamy. Tak, wyszło bardzo ładnie. W tle może słychać lekko dzwon, bo właśnie ten raid jest na gymie, który jest przy kościele i zaczyna się właśnie msza. Więc lekkie dzwony w tle, taki klimacik. Yy, powiem tak, to jak schodzi ten Venusaur, to ja jestem w szoku. Mega szybko schodzi. To nie będzie rejoina, coś mi się wydaje.
No zobaczymy, nie?
On ma Solar Beama, więc dla nas nawet spoko. Widzieliście, że ten Solar Beam na, czarko, na czarku, zwłaszcza na tym mega czarku, nie robi jakiejś specjalnej różnicy. Dwa Solar Beamy są za nami, czarek dalej stoi i nawala tymi Blast Burnami. Ja spróbuję się gapić bardziej może jednak do was yy, w kamerę. Jestem zszokowany. Myślałem, że nam to pójdzie troszkę trudniej. Oczywiście teraz już czarek padnie, to nie ma szans, żeby on wytrzymał tego trzeciego Solar Beama. Teraz wchodzi Reshiram. Reshiram też jest bardzo dobrym ognistym poksem, oczywiście jest legendarnym poksem, który nawet niedawno był na rajdach. I w ogóle jestem bardzo wdzięczny temu panu, który stanął teraz po mojej lewej stronie samochodem, bo zasłonił odbijające się słońce i lepiej mnie w tym momencie widać. Aparat to lubi, obiektyw się cieszy. Zaraz będziemy w połowie, a jeszcze nie zszedł nam drugi Pokémon, więc Venusaur jest nawet zboostowany przez pogodę, na to wychodzi, jest łatwym duo. I jestem w ogóle ciekaw, czy przy każdym movesecie on będzie taki łatwy, czy akurat No kurczę, no nie no, nie mamy łatwego movesetu, tak? Solar Beam to jednak jest potężny atak, plus to jest Mega Venusaur i ma zupełnie inne statystyki niż Venusaur, więc naprawdę wygląda to obiecująco. Jeszcze nie jesteśmy w połowie, zaraz będziemy, dosłownie za chwilkę. Jeszcze nie jest połowa. Gdzie ta połowa?
No, już jesteście chyba, czy nie?
Nie, to jest takie... No, halo? <clears throat>
No nie, no już chyba.
Jest połowa na pewno, bo jest żółte życie. Mamy spory zapas, jeżeli chodzi o czas i myślę, że to pójdzie bez problemu. Może trochę przesadziłem, że to schodzi ładnie szybko. Schodziło na początku szybko, bo na samym początku leciały dwie, dwa mega Pokemony, tak? On, mi się wydaje, że Hiszpan i ja zaczęliśmy również mega Charizardem mega i to dlatego tak yy, wyglądało. Zastanawia mnie, dlaczego ja na żadnym moim Pokemonie nie widziałem boosta od y, mega ewolucji. Czy to tylko działa wtedy, jak ta mega ewolucja jest, y, jest jakby żywa? Chyba nie, co?
Nie.
Zastanawiam się to teraz, bo jak jest mega ewolucja na rajdzie, yy, w party u kogoś, to Pokemony, które dzielą ten sam typ, mają taką animację. I ja tej animacji nie widziałem. I zastanawiam się, zastanawiam się, dlaczego nie widziałem tej animacji. Jeżeli coś wiecie, czego ja nie wiem, to mnie proszę oświecić, bo ja nigdy nie mówię, że jestem wszystko wiedzący i każdy ma prawo do pomyłki. Yy, więc takie komentarze są jak najbardziej mile widziane. No zastanawiam się naprawdę, jak to, jak to jest. Bo jest, jest naprawdę na pewno animacja i to widać na takiej, wtedy na tej animacji, a ja tej animacji teraz nie widzę, takie jakby, no jak to nazwać, takie czerwone obwódki, nie wiem, nie wiem jak to nazwać dokładnie. I <clears throat> w tej chwili się zastanawiam, czy nam to w ogóle pójdzie. Może trzeba będzie zrobić to w ten sposób, że nagrać jeszcze raz i na przykład ja wezmę czarka na start, a on weźmie czarka na koniec, żeby wykorzystać te boosty od mega ewolucji. Hmm, ciekawe, ciekawe. No zobaczymy, zobaczymy. Yy, sześćdziesiąt parę sekund, on już jest nieźle czerwony. Dobrze, ten rajd trwa długo, będzie jak coś to drugie podejście. Ale nawet jakby było drugie podejście, to by byście, <laughs> byście się o tym nie dowiedzieli pewnie.
Nie no.
Nie wiem, powiedział, że to jest drugie podejście, bo na pierwszym podejściu zrobiłem to i to. Ale chyba pójdzie, co?
No powinno pójść.
Zaraz zobaczymy. Także tutaj nawet nie ma mowy o rejoinie. Nie ma mowy o rejoinie, bo te Pokemony przeżywają, tylko pytanie jest takie, czy on po prostu zdąży zejść, czy my dobijemy to. Yy... Jestem ciekaw, jakiego Pokemona teraz Hiszpan używa, bo nawet nie wiem. Yy... Chandelure jest ostatnim Pokemonem w lobby. Więc jeżeli Chandelure go nie dobije, to będzie słabo, tak? Bo tu już na rejoina nie ma czasu. Więc Aga, patrz, to... W...
Dawaj, dawaj!
Nie. Nie będzie. O ja!
Udało się na ostatnią chwilę, udało się na ostatnią chwilę.
<laughs>
Więc coś mi się wydaje, że ten mega Pokémon chyba to działa na tej zasadzie, że on musi być żywy. Więc jeżeli jakby nie jest żywy, nie jest aktualnie w rajdzie, bo on już jest fainted, czyli jakby zemdlał, to on już nie daje tego boosta.
Może na samym końcu go trzeba użyć.
I wydaje mi się, że to jest chyba w ten sposób, ale udało się. No, na zero zaczął schodzić, ale się udało. Szkoda, że nie jest jeszcze shiny. Ale dzięki temu przynajmniej ten odcinek nie jest jakiś krótki, pięciominutowy, tylko trwa już ponad siedem minut. Więc sobie tutaj złapiemy. tysiąc dziewięćset sześć na booście.
Jeszcze minutka i reklamki.
Tak, teraz od ośmiu minut są reklamy na YouTubie.
Tak, dla tych, co piszą, że jak jest dziesięć minut.
Okresem ktoś płakał, że e, mogłeś czegoś tam dorobić i z dziewięć czterdzieści coś zrobić dziesięć, to byłyby reklamy.
Tak.
No była zmiana i reklamy można wstawiać na filmy od ośmiu minut. No ale fajnie, że tak się udało. Przynajmniej jestem już... Nie no, jestem pewien, że jeżeli nie użyjemy tego, jeżeli ten Pokémon nie żyje, że tak powiem, tylko on już jest fainted, to ten boost nie działa, bo na początku jak ja waliłem Mega Charizardem Y i Hiszpan walił Mega Charizardem Y i były te boosty i to był jeszcze mega Pokémon, widzieliście jak to na początku mega schodziło, po prostu mega, mega szybko, a potem to rzeczywiście zwolniło, więc wydaje mi się, że to właśnie działa na takiej zasadzie. Nie wiem, nie wczytywałem się to za bardzo, dla mnie było to jakoś tak bardziej logiczne, że skoro ten Pokémon jest, to on daje boosta, tak jak działa cały czas boost od przyjaźni, jeżeli chodzi o ataki. A tu widocznie jest trochę inaczej. No niestety ten Venusaur jest na tradzik. Dajcie znać w komentarzach, co ty myślicie, czy udało wam się już zrobić Venusaura Duo albo jakąś inną mega ewolucję Duo, a my widzimy się w kolejnych odcinkach, które zapewne będą kolejnymi duo. Cześć!